Wieczór przed Adwentem, rozpoczynającym Adwent dwa tysiące, można powiedzieć, siedemnastego roku, bo to jest wejście w nowy rok liturgiczny i chcemy Matce Bożej powiedzieć: oto przyszliśmy do Ciebie wraz ze świętym Ojcem Charbelem, który tak bardzo Cię ukochał. W naszych domach modlitwy, w każdym z tych domów, Maryjo, codziennie przychodzimy do Ciebie tu sercem. Jezusa Chrystusa. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, choćby chodził w ciemności, nie zginie. My idziemy za światłem Jezusa, ze świętym Ojcem Charbelem. Idziemy w ten nowy rok pod hasłem dwa tysiące siedemnasty rok w Polsce będzie nosił temat Idźcie i nauczajcie. Idźcie i nauczajcie po wszystkie krańce ziemi, głoście Ewangelię. I my chcemy, domy modlitwy, głosić Ewangelię naszym świadectwem, naszą modlitwą. I Tobie, Maryjo Królowo Polski, zawierzamy wszystko, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Błogosławionaś Ty między niewiastami. Owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, wieków. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Ave, Ave, Ave Maria. Janie Pawle drugi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Tronu. Przybywamy, Matko Królowo nasza, Matko nasza. Przynosimy tutaj wszystkie nasze sprawy. Tych wszystkich, którzy codziennie błagają nas o modlitwę. Przynosimy, Maryjo, Tobie nasze radości, smutki i cierpienie. Przynosimy do Ciebie, Maryjo, każdy nasz trud. Chcemy iść razem, naśladując świętego ojca Charbela w pierwszym jego przesłaniu. Miłość ku Tobie. Tak bardzo święty Charbel ukochał Ciebie, Maryjo. Chcemy uczyć się tej miłości od Niego, by kochać Cię, Maryjo, więcej. A Ty, Matko nasza, naucz nas i więcej, i więcej kochać Jezusa i każdego, kto pozostał w domach, w różnych miejscach. Qui a Częstochowa siamo davanti al santuario e vogliamo anche affidare a tutte le case di preghiera di San Charbel che sono in Europa, ma soprattutto anche quelle in Italia. A tutti voi abbiamo ora nel ricordo davanti la Madonna Nera, cantando insieme Madonna Nera, che lei intercede per tutti noi. Il Signore sia con voi, vi benedica Padre, Figlio e Spirito Santo. Niech Bóg błogosławia. A teraz zgaśmy świecę. Idziemy.
Ty, o Najświętsza Dziewico, jawisz się nam w ciemnościach jak światło dajna pochodnia. Niematerialne zapalając światło, wiedziesz nas wszystkich do poznania Boga. Swoim blaskiem rozjaśniając umysły, naszym uczczona wołanie.
Przed rokiem ojciec profesor Szczepan Zachariasz Jabłoński w czasie jednej z modlitw apelowych powiedział, że Pan Bóg nie liczy czasu, ale go waży. Prośmy więc Maryję, żeby w tym czasie, który jest przed nami, zawsze przeważało światło nadziei, którą pokładamy w Chrystusie, który przychodzi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.